Zmywara, szmata, lachociąg, kto ci dał taki długi łańcuch, że możesz wyjść z kuchni? Jesteś tylko kobietą. Ryby i kobiety głosu nie mają. Wracaj do kuchni. Kobieta istnieje po to, żeby służyć mężczyźnie. Baba sobie w tym nie poradzi. Takie zachowanie może być objawem mizoginizmu. Mizoginia to nienawiść, pogarda lub uprzedzenie wobec kobiet. Przejawia się na wiele sposobów, między innymi poprzez poniżanie, wyśmiewanie, wykluczenie społeczne, dyskryminację, wrogość, przemoc wobec kobiet i uprzedmiotowienie. Reasumując, mizoginia to nienawiść wobec kobiet ze względu na to, że są tylko kobietami. W 95% przypadków dotyczy to mężczyzn, jednak pozostałe 5% to kobiety, które czują nieodpartą nienawiść do przedstawicielek własnej płci. Dla wielu z Was może się to wydać absurdalne. Jak to mężczyźni nienawidzą kobiet? Przecież ich matki to kobiety. Jednym z ich głównych celów życiowych jest zdobycie partnerki, a połowa ludzi w społeczeństwie to kobiety. Zanim przejdziemy do tego, skąd się bierze taka postawa, to musimy wyjaśnić, czym mizoginia nie jest. Jeśli nie chcesz pomóc kobiecie lub nie otworzysz drzwi, to nie znaczy, że jesteś mizoginem. Niektórzy uważają, że jeśli nie traktujesz kobiety uprzywilejowanie lub wyjątkowo, to musisz nienawidzić kobiet. Przyjęło się, że mężczyźni, którzy nie usługują kobietom, są gorszej kategorii, są tymi złymi. Neutralna postawa to neutralna postawa. Nie możemy ocenić braku emocji, braku postawy, jeśli zachowanie nie wywołuje negatywnych skutków. Nie możemy z tego wywnioskować, czy dana osoba nienawidzi kobiet. Mizoginizm istnieje od zawsze. Arystoteles utrzymywał, że kobiety istnieją jako naturalne deformacje lub niedoskonałe samce. W mitologii greckiej rasa ludzka doświadczyła spokojnej, autonomicznej egzystencji jako towarzysze bogów jeszcze przed powstaniem kobiet. Kiedy Prometeusz postanawia ukraść bogom tajemnicę ognia, Zeus wpada w furię i postanawia ukarać ludzkość złą rzeczą za ich rozkosz. Tą złą rzeczą jest Pandora, pierwsza kobieta, która nosiła słoik, zwykle opisywany niepoprawnie jako pudełko, którego kazano jej nigdy nie otwierać. Epimeteusz, brat Prometeusza, jest przytłoczony jej urodą, lekceważy ostrzeżenia Prometeusza o niej i żeni się z nią. Pandora nie może oprzeć się zaglądaniu do słoika, a otwierając go wyzwala w świecie całe zło – poród, chorobę, starość i śmierć. O zachowania i poglądy mizoginistyczne byli oskarżani m.in. Schopenhauer, Nietzsche, Darwin, Freud, Hegel. Ze względu na wpływ tych myślicieli, feministki utożsamiają mizoginizm w kulturze zachodniej z tymi filozofami i ich ideami. Warto też poruszyć element kultury, jakim są religie. Czwarty rozdział Koranu nazywa się Kobiety, An-Nisa. Jego 34 werset stanowi kluczowy element w feministycznej krytyce islamu. Mężczyźni mają pierwszeństwo nad kobietami, ponieważ Bóg dał im wyższość nad nimi i wyposaża je przez mężczyzn. Żony powinny być posłuszne, zachowywać tajemnice mężów swoich, gdyż pod ich straż niebo je oddało. Mężowie doznający ich nieposłuszeństwa mogą je karać, zostawić w osobnych lożach, a nawet bić je.
Teraz przejdźmy do tematu, skąd się bierze teraz w XXI wieku mizoginizm. Do jego przyczyn można zaliczyć przykre doświadczenia związane z kobietami. Zarówno te w życiu nastolatka, jak bycie odrzuconym, zranionym i obserwacja, jak kobiety pałają zainteresowaniem do reszty rówieśników. W życiu dorosłym na przykład nieudane kontakty seksualne ze względu na na przykład zaburzenie erekcji, przedwczesny wytrysk czy jawne niezadowolenie partnerki. Jak i te, które spotkały go w dzieciństwie, na przykład odrzucenie przez rówieśniczki czy wyśmiewanie przez koleżanki w szkole. Zazdrość o kobiecy styl życia, urodę, zachowania czy przywileje społeczne. Mizogin jest przekonany, że wszystko w życiu przychodzi im łatwiej i prościej, a on jest ofiarą swojej płci i obwinia je o swoje niepowodzenia.
Ale to też nie tak, że tylko u osób, które przegrywają, tworzy się taka postawa. Wśród ludzi sukcesu, milionerów i atrakcyjnych również nie brakuje seksistów. To jest tak samo jak z pieniędzmi. Jeśli masz ich za dużo i przychodzą zbyt łatwo, to tracisz do nich szacunek. Wręcz odbierają ci emocje z życia, bo przyzwyczajasz się do nadmiernego wydawania, do faktu, że możesz mieć wszystko i robić z nimi co zechcesz. Tak samo jest z kobietami. Jeśli jesteś gwiazdą i dziewczyny wręcz piszczą na twój widok, to możesz stracić do nich szacunek, pogardzać nimi i traktować je jak przedmioty. Nie od dziś wiemy, że władza deprawuje i jeśli masz czegoś za dużo i przychodzi ci to zbyt łatwo, to jest to prosta droga do nadużyć.
Strach. Lęk przed kobietami może być spowodowany przede wszystkim rzadkimi kontaktami z nimi oraz chorobliwą nieśmiałością i brakiem pewności, gdy już do niej dochodzi. Mężczyzna, przykładowo wyśmiewaniem kobiety, próbuje dodać sobie motywacji, odwagi i animuszu. Wtedy podczas kontaktu z kobietą, zamiast się denerwować, pocić i jąkać, jest w stanie przezwyciężyć strach i lęk. Nieodpowiednie wychowanie. Przez despotyczną matkę lub ojca, który odnosił się do kobiet bez szacunku. Obserwowanie takich zachowań przez wiele lat może sprawić, że dziecko wcieli takie wzorce zachowań do swojego dorosłego życia. Mizoginizm również może powodować brutalna egzystencja. Kiedy osobie coś nie pójdzie w pracy, ma zły dzień, tydzień lub całe życie, to będzie szukał formy odreagowania. Takim odreagowaniem może być poniżanie, wyśmiewanie czy przemoc wobec kobiet. Presja środowiska. Jak się dajesz traktować kobiecie? Pokaż jej, gdzie jest jej miejsce. Złe traktowanie i nienawiść do kobiet może mieć źródło w próbie zaimponowania innym lub zwiększenia swojej pozycji w grupie. I tutaj przechodzimy do ostatniego wymienionego źródła, czyli chęć władzy. Kobieta nie jest tu wyjątkiem. Przykładem może być coś, co jest słabsze, jak zwierzę czy dziecko. Osoba, która nie ma nad niczym władzy, czy to wśród znajomych, w pracy, w szkole, to będzie szukała obiektu, na którym będzie mogła udowodnić swoją siłę, próbując takim zabiegiem odzyskać kontrolę. Mężczyźni czują siłę, kiedy poniżają kobiety, jakby je kontrolowali. Samoocena mężczyzn zależy od dominacji w środowisku. Wychowuje się ich w przekonaniu, że jedynym akceptowalnym sposobem istnienia dla nich jest nie być przegrywem. Tak więc, zgodnie z tym myśleniem, kobiety, które są tymi innymi, które mają uzupełniać i być lepsze, nie mogą być dobre w tym samym co oni.
Dlatego też wyzywanie i obrażanie kobiet jest sposobem na zachowanie tego naturalnego porządku płci, z którym mężczyźni zostali wychowani. Mizoginia prowadzi do całkiem ciekawych zjawisk. Pierwszym jest lubienie rzeczy, gdzie kobiety są uprzedmiotowione. Może być to podziwianie osób, które poniżają i wyśmiewają kobiety, ale najczęściej to będzie uwielbienie pornografii. Takie osoby mogą się godzinami napawać widokiem bezsilnej, zdominowanej przez mężczyznę kobiety, która jest zmuszana do uległości. Mizoginia prowadzi również do przemocy w rodzinie. Przekonanie, że mężczyźni powinni być silni i dominujący w związkach i domach, sprawia, że niektórzy mężczyźni usprawiedliwiają się lub przyznają władzę głowy rodziny i jest to zabójcze połączenie. Ktoś taki jest bardziej skłonny do decydowania za kobietę, bicia, wykorzystywania, przymusu i molestowania seksualnego. Cały czas rozwija się tak zwane zjawisko mizoginii online. Mizoginia internetowa obejmuje zarówno indywidualne próby zastraszania i oczerniania kobiet, jak również skoordynowane, zbiorowe próby. Przykładowo, kobieta wypowiada się na jakiś temat publicznie i nie ma znaczenia, czy ma rację, czy nie. Mogą się pojawić ataki, że powinna wrócić do kuchni, że jest typową blondynką, że kobiety nie powinny wypowiadać się publicznie. Przypadki jeszcze jawniejszej nienawiści mężczyzn do kobiet możemy dostrzec nie tylko w mediach społecznościowych, ale także w wielu dziedzinach. Na przykład w środowisku gier, gdzie męscy gracze potrafią zmieszać dziewczyny z błotem tylko ze względu na płeć. Jeśli mężczyźnie nie idzie gra, to po prostu będzie nazywany słabym graczem. Jeśli natomiast kobiecie nie idzie gra, to jest przecież babą i tak jak inne baby jest po prostu słaba z natury. Mizoginia online stała się tak popularna, że już jest traktowana jako żart. Kiedy każdy może polubić komentarz, to ludzie specjalnie ubliżają, żeby zgarnąć jak największą liczbę polubień, czyli aprobatę społeczeństwa. Jest to też jeden z większych problemów internetu, że ubliżaniem możesz zdobyć uznanie społeczne, a ponieważ kobiety są statystycznie bardziej ugodowe i zazwyczaj nie szukają konfliktów, to często gdy zostaną nazwane zmywarą, po prostu to zignorują, co niektórzy mogą odebrać jako przyzwolenie i zachętę do dalszych żartów i wyzwisk. Za niedługo pewnie też powstanie odcinek, dlaczego kobiety nienawidzą mężczyzn. Mizoandria. Tak jak mężczyźni nie starają się ukrywać swojej nienawiści i ataki są zazwyczaj jawne, tak kobiety działają skrycie. Jeśli czekasz, to oceń, skomentuj i śledź kanał. Do usłyszenia w następnym materiale.